Napięcie takie pozytywne, sportowe przed tym sobotnim meczem z Zagłębiem rośnie w drużynie?
No ja bym nie powiedział, że napięcie. Podchodzimy oczywiście do tego meczu, jak i do każdego. Poważnie, szanujemy przeciwnika. Oczywiście to jest derby, derby swoimi prawami żyją także, ale wiemy, że to jest trudny przeciwnik. Zawsze przeciwko nich grało się ciężko, ale gramy u siebie w domu, przy swoich kibicach i musimy zgarnąć komplet punktów.
Po środowym meczu pucharowym w Gorzowie chyba jako trenerzy jesteście spokojni przed tym derby, bo Chrobry wypadł w nim bardzo pozytywnie.
No oczywiście graliśmy puchar w środę, musieliśmy zagrać ten mecz pucharowy, bo tak wypadł ten terminarz, ale dobrze złożyło się, że akurat mieliśmy taki poważny, można powiedzieć, sparring z całym szacunkiem do przeciwnika. To jest pierwsza liga, trochę inny gatunek, inny garnitur, ale najważniejsze, że odbyło się bez kontuzji. Widać, że chłopacy dobrze przygotowani, wszyscy grali porówno. Najważniejsze, że jeszcze raz powtarzam, bez kontuzji i teraz tylko i wyłącznie przygotowania do meczu z Lubinem.
Publiczność podczas ostatnich spotkań w Głogowie tutaj świetną atmosferę na trybunach wam robi. Liczycie na to też w sobotę?
Oczywiście, że tak. Zawsze mówimy, że to jest nasz ósmy zawodnik. Może trochę taka późna godzina meczu, bo dwudziesta, ale liczymy na naszych wiernych kibiców, którzy przyjdą, będą wspierać nas, będą takim motorem napędowym, będą nas pchać do przodu i mówię, zawsze gra się dobrze, kiedy nam kibicują nasi wierni kibice i w sobotę też zapraszamy wszystkich sympatyków piłki ręcznej, wszystkich naszych kibiców, żeby przyszli, wspierali nas i to nam naprawdę pomaga i my ze swojej strony zrobimy wszystko, żeby oni zostali zadowoleni.
Napięcie rośnie przed sobotnimi derbami?
Jeśli chodzi o przygotowania do tego meczu, to wyglądały one tak jak do, do każdego innego, może poza tym, że jeszcze wczoraj graliśmy mecz, mecz pucharowy, więc to było delikatnie zaburzone. Natomiast może w sferze mentalnej jest to gdzieś, gdzieś dodatkowa, dodatkowa motywacja, jakiś tam dreszczyk jest, bo to wiadomo, derby to, to troszeczkę jest ten ładunek emocjonalny większy, ale jeśli chodzi o stricte przygotowania do meczu, to wyglądały one tak jak do, do każdego innego ligowego meczu.
Właśnie ten mecz pucharowy z ambitnym pierwszoligowcem, jakim jest Stal Gorzów, był takim ostatnim sprawdzianem, który zdaliście bardzo dobrze.
No tak, tak, udało się wygrać. Wiadomo, że zawsze lepiej grać, grać niż, niż trenować, bo wtedy można sobie w sparingu z, z przeciwnikiem przetrenować jakieś tam zagrania taktyczne. Najważniejsze, żeby było się bez kontuzji i teraz już w stu procentach się skupiamy na sobotnim meczu. Nie wiem.
Zagłębie Lubin, zespół na końcu superligowej tabeli, ale przeciwnikiem łatwym w sobotę nie będzie.
No na pewno nie będzie. Pokazał to chociażby ich ostatni mecz z Kaliszem, gdzie wygrali u siebie, więc można, można tak wnioskować, że, że się powoli rozpędzają po tym słabym początku. No natomiast my tutaj na pewno nie, nie oddamy tego zwycięstwa i będziemy walczyć, żeby punkty zostały w Głogowie.
Ta atmosfera w Głogowie podczas ostatnich spotkań, jaką robią wam kibice, jest bardzo fajna, na to liczycie też chyba w sobotę, prawda?
Jasne, tak, no kibice są naszym ósmym zawodnikiem, zawsze nas wspierają, pomagają nam, czujemy ich doping, słyszymy go, więc, więc jak najbardziej liczymy tutaj na wysoką frekwencję w sobotę.